Także witamy ponownie po przerwie. Teraz pokażemy nowy tynk Doliny Nidy. Jest to tynk gipsowy maszynowy Zeta o podwyższonej twardości, przeznaczony teoretycznie do wszystkich rodzajów pomieszczeń wewnątrz, a w szczególności użyteczności publicznej typu hotele, szpitale, klatki, garaże tego typu. Wydajność tego tynku jest jedenaście kilogramów na metr kwadratowy przy centymetrze. Znaczy niemożliwe? To znaczy to jest teoretyczne, teoretyczna wydajność, gdy próba jest wykonywana na podłożu idealnym, czyli tak jak tutaj ta płyta. A praktyczna wydajność, czyli na budowie, są to dwie różne wydajności materiałów. Żeby to było wiarygodne, więc wszystkie tego typu badania są robione na idealnej powierzchni, czyli no załóżmy jest to płyta gipskarton, jest jakaś tam wysokość i ten materiał wtedy jest sprawdzany, bo każde podłoże budowlane różni się jedno od drugiego, nie są powtarzalne po prostu, tak? Centymetrze. Tak, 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 tak.
Ale jak pan położy kabel na...
Dojdą kable, dojdzie pion, dojdą narożniki, dojdą otwory okienne, drzwiowe, więc to wszystko po prostu zmienia się.
Na większe ilości, tak niestety.
No, w dół na pewno nie pójdzie, także tylko do góry. Wykonywane może być na podłożach różnego rodzaju, czyli betony, ceramika, silikaty. Podłoże powinno być wcześniej przygotowane, więc muszą być zastosowane grunty. Czyli wchodząc do pomieszczenia, do budynku, robimy tak zwaną przygotówkę, czyli elementy jakieś tam wystające odkuwamy, elementy metalowe wszystkie zamalowywujemy farbą minią antykorozyjną. Następnie przygotowujemy podłoże w ten sposób, że z, jeśli to jest ceramika, stosujemy grunty typu Eurogrunt, trzysta bądź pięćset. Proszę? Rzucamy. Tak, jest przeznaczony do sufitu. Tylko sufity ewentualnie, jeśli to jest betonowy sufit, musi być zagruntowany środkiem intergrunt, tak, z piaskiem kwarcowym. Podłoże, tak jak mówiliśmy, sufity betonowe, czyli gruntujemy intergruntem. Następnie podłoże zagruntowane musi wysnąć. Po wyschnięciu dopiero możemy przystąpić do wykonywania tynków. Tak jak tutaj za chwileczkę pokażemy narzut na tych płytach, może chyba zaraz, żeby nie związało, a w międzyczasie dokon... Znaczy teraz przystąpimy do narzutu, pod tym względem, że temperatura jest wysoka.
Marek jeszcze, czym się charakteryzuje ta zeta? E, mówiłeś, albo powtórz jeszcze.
Charakteryzuje się twardością. Jest to twardość kulkowa dwanaście megapaskali. Następnie jest elastyczniejsza, także przenosi jakieś tam drgania, nie jest materiałem idealnie jakimś tam sztywnym na podłożu, czyli po wyschnięciu nie jest to skorupa jakaś tam, że budynek gdzieś zapracuje, po prostu jakieś pęknięcia powstają, czyli on lekko amortyzuje. Można powiedzieć,
Gdzie zastosowanie? Gdzie ma zastosowanie jeszcze właśnie? Gdzie głównie?
szpitale, hotele, tego typu no, piwnice, garaże, łazie, klatki schodowe, łazienki.
Mhm. Klatki schodowe, korytarze, klatki schodowe, ewentualnie tam, gdzie jest zwiększony jakiś ruch, zwiększona możliwość uszkodzeń. To jest taka podwyższonej twardości, praktycznie dwa razy niż normalne gipsy tynkarskie, że jeżeli tą klatką schodową czy w szpitalach gdzieś tymi wózeczkami się operuje, jest duża y, y, szansa, że to nie zostanie uszkodzone. Oczywiście jak ktoś tam mocno przywali, no to, no to, no to i tak jakieś tam ryska pewno będzie. Ale generalnie tu, gdzie jest duże natężenie, szczególnie w y, y, tych budynkach użyteczności publicznej, wtedy ta, tą stosujemy tą zetę. Można ją na sufity też tylko nakładać, tylko no, można się zastanowić po co, nie?
Po co?
No po co ma być pan twardy dodatkowo, kiedy mamy świetną alfę czy betę, do sufitu lżejszą i tak dalej. Na suficie nikt nie tańczy póki co, ale ściany jak najbardziej. Także znakomity produkt w oparciu o gipsy mocne, syntetyczne. On jest koloru też takie no, ecru, jasnego, fajnego. My zresztą mamy tu wzorniki, potem jak wykonamy, możemy sobie jakimś gwoździkiem podźgać, ewentualnie zobaczyć, jaka jest różnica między cementówką na przykład, tradycyjnym gipsem, a tą zetą. Widać wyraźnie na czucie, jak to się mówi, że bez jakichkolwiek przyrządów, że różnice są przy wbijaniu jakiegokolwiek szpikulca. Także to jest właśnie ten jeden produkt, on jest w tej chwili drugi rok na rynku, w konkurencyjnej cenie, w szerokim, o szerokiej możliwościach zastosowania. Proszę bardzo, narzucamy chyba, tak?
Tak, tak.
O, jakie piękne mamy warkoczyki. Może je nie warto psuć. Tak by też mogły zostać.
Dobrze by tak było, jakby tak zostały, czyli metrów można by było zrobić dużo, tak? Znaczy tutaj no pokażemy narzut i pierwsze ściąganie, bo wiadomo, żeby pokazać łatę trapezową, więc trzeba by czasu i odczekać. Pierwsze ściąganie wykonujemy łatą H. Ona ma taki po prostu wygląd, jak się patrzy z boku, jak literka H. Tak? No.
Widać materiał, materiał zaprawa, mówimy po tynkarsku zaprawa plastyczna, elastyczna, ładnie się ściąga. Oczywiście kwestia tutaj też ustawienia sobie tej konsystencji.
Tym bardziej widać, że materiał jest stabilny, bo jest podłoże gładkie, czyli można powiedzieć prawie śliskie. On nie spływa, on się trzyma.
Nasi tak jeżdżą? Nasi tak jeżdżą?
No, bo druz.
Czy, czy na to? F szesnaście. Widać, że materiał się nie zrywa, ładnie się gładzi, także tutaj kolega łapie tą płaszczyznę, tu zawsze powinna być poziomnica również przy, przy, tego, przy pracy, żeby sobie tą płaszczyznę maksymalnie.
To znaczy nie, no tutaj jest płyta gipsowo-kartonowa. Wilgoć tego tynku w ogóle nic nie idzie w podłoże, po prostu trzyma na tym papierze i coś takiego się pojawia. Gdyby to był normalny mur, typu tam ceramika, jakiś tam pustak komórkowy, coś takiego się nie pojawia, nie? Tak, a tu jest po prostu, no to jest idealne powierzchnie, zamknięte wszystkie pory, ta wilgoć nic w, tego, w ten tynk nie idzie.